Cześć, tu Jola.
A tu Tomek. Witamy serdecznie w naszym dzisiejszym omówieniu.
Dzisiaj rzucimy okiem na to głośne spotkanie prezydenta Zełenskiego i liderów europejskich z prezydentem Trumpem w Waszyngtonie.
Tak, a naszą bazą jest tutaj analiza doktora Adama Eberhardta z kanału Historia Realna.
Spróbujemy wyłuskać te kluczowe wnioski, jak to wyglądało, co z gwarancjami bezpieczeństwa, kwestie terytorialne.
No i ta zastanawiająca nieobecność Polski przy stole. Dużo tematów.
Zacznijmy może od atmosfery, bo analiza podkreśla, że była zupełnie inna niż wcześniej. Trump podobno czuł się świetnie.
Dokładnie. Eberhardt wskazuje, że był, wiesz, dużo bardziej zrelaksowany, skupiony na tym procesie pokojowym, jakby się delektował tą rolą rozjemcy.
Nawet ta przerwa na telefon do Putina, o której mówiono, trochę show.
Tak, żeby pokazać, że pokój jest blisko, no taki element budowania narracji. Trochę teatr, jak mówisz.
Zełenski też podobno inaczej, bardziej koncyliacyjnie.
Tak, analiza to wychwytuje. Garnitur zamiast zielonej bluzy to ponoć ukłon po naciskach Białego Domu. I te liczne podziękowania media pisały, że aż 10 razy.
Wyciągnął wnioski po krytyce.
Wygląda na to, jakby chciał uniknąć zarzutów o niewdzięczność. Nawet ten list od jego żony do Trumpa, no, interpretowano to jako zagrywkę pod ego prezydenta USA.
Czyli, sporo tej gry pozorów było. No dobrze, ale przejdźmy do konkretów, do tego mięsa. Gwarancje bezpieczeństwa, 3 poziomy. Te rosyjskie brzmią, najdziwniej.
Delikatnie mówiąc. Ten pomysł wpisu do ukraińskiej konstytucji o nieatakowaniu Rosji, no, analiza Eberhardta ocenia to jako, powiedzmy wprost, absurd. Prawie jak żart.
Kompletny absurd. A amerykańskie gwarancje? Bo tam się pojawił wątek finansowy, prawda? 100 miliardów dolarów.
Tak, 100 miliardów od Europy na amerykański sprzęt dla Ukrainy. I to jest właśnie postrzegane jako takie typowe dla Trumpa, wiesz, transakcyjne podejście.
Czyli biznes ponad wszystko.
Trochę tak. Analiza jest tu bardzo sceptyczna. Przypomina jakieś wcześniejsze, niezrealizowane pomysły, jakąś umowę surowcową. To bardziej wygląda na propozycję biznesową niż realne zobowiązanie.
Rozumiem, czyli realność tych gwarancji amerykańskich też jest pod znakiem zapytania. No to trzeci poziom, europejski, bo to Europa według Trumpa miała wziąć na siebie ciężar.
I tu chyba jest najwięcej wątpliwości. Mówiła o tym premier Meloni, że to gwarancje w duchu artykułu 5 NATO, ale bez członkostwa. Tylko co to tak naprawdę znaczy?
No właśnie, jak można mieć gwarancję w duchu czegoś tak konkretnego jak artykuł 5 bez realnego zobowiązania do walki?
No właśnie. Analiza nie owija w bawełnę, nazywa to mydleniem oczu, wręcz kabaletem.
Bez wiarygodnego odstraszania, czyli siły i woli jej użycia, takie obietnice są po prostu puste.
Puste słowa.
Tak. Od razu przypomina się fiasko memorandum budapesztyjskiego z 1994 roku. Ono przecież Ukrainy nie uchroniło. Rosja raczej nie potraktuje takich gwarancji w duchu poważnie.
Mhm. Zwłaszcza jeśli sama miałaby mieć coś do powiedzenia przy ich uruchamianiu. To brzmi bardzo, bardzo mgliście. A druga gorąca kwestia – terytoria. Sugerowano, że Rosja coś musi dostać, na przykład Donbas.
Tak, takie sugestie się pojawiały na przykład ze strony otoczenia Trumpa. Ale Ukraina mówi twarde nie. Żadnych ustępstw.
I analiza Eberhardta to potwierdza, że dla Zełenskiego to byłoby niemożliwe.
Dokładnie. Podkreśla, że oddanie ziemi, szczególnie tej bronionej latami, tej, za którą ginęli żołnierze, jak zachodni Donbas, to byłoby polityczne samobójstwo. Reakcja społeczna byłaby druzgocąca.
Rozumiem, pamięć o ofiarach. Ale czy tu chodzi tylko o samo terytorium? Czy Rosji na pewno tylko o to chodzi?
I tu jest ważny punkt analizy. Nie. Rosji chodzi o podporządkowanie sobie całej Ukrainy. Ustępstwa terytorialne mogą jej nie zadowolić, a wręcz przeciwnie, zachęcić do dalszej agresji, odebrać to jako słabość.
A potem mogą dojść inne żądania.
Właśnie. Demilitaryzacja, jakaś federalizacja, czyli w praktyce większa autonomia regionów, potencjalnie pod rosyjską kontrolą.
Czyli narzędzie do destabilizacji od wewnątrz.
Tak. Analiza sugeruje, że Rosja może celowo grać teraz kartą terytorialną, by później, gdy Zachód będzie już zmęczony, wysunąć te kluczowe żądania polityczne.
Skoro mówimy o Zachodzie, była tam silna reprezentacja Europy. Macron, Meloni, Scholz, von der Leyen, nawet prezydent Finlandii. Ale Polski nie było. Co analiza mówi o przyczynach?
No właśnie, ten skład delegacji europejskiej był znaczący. Mieli wspierać Zełenskiego, łagodzić Trumpa, no i dyskutować o tych gwarancjach, które Europa miała dźwigać.
A Polska?
A Polski brak. I to budzi kontrowersje. Analiza wskazuje tu na, no cóż, wewnętrzny konflikt polityczny w Polsce, który osłabia naszą pozycję. Był też ten argument kancelarii prezydenta o wizycie bilateralnej we wrześniu.
Że nie chciano umniejszać jej rangi.
Tak, ale analiza sugeruje, że nawet jeśli to spotkanie nie było jakimś wielkim przełomem, to taka regularna nieobecność na ważnych forach, niezależnie od oficjalnych powodów, no w dłuższej perspektywie nie buduje naszej pozycji.
To podsumujmy może naszą rozmowę. Jak ostatecznie ocenić ten szczyt w Waszyngtonie w świetle tej analizy? Bardziej teatr pozorów, czy jednak jakiś krok naprzód?
Zdecydowanie bliżej temu do tworzenia iluzji procesu pokojowego, jak to określa Eberhardt. Te obietnice Trumpa o pokoju w tydzień, dwa, No, wydają się po prostu mało realne.
Jest też ryzyko, że jeśli nic z tego nie wyjdzie,
Także Trump może próbować zrzucić winę na Ukrainę, żeby nie przyznać się do porażki w rozmowach z Putinem.
czyli wraca stara, dobra realpolitik. Polityka siły i interesów, mimo tych wszystkich pozorów.
Na to wygląda. Analiza potwierdza ten trend. Pod tą dyplomatyczną otoczką liczą się twarde interesy, a cele Rosji i Ukrainy wciąż wydają się fundamentalnie, no po prostu sprzeczne i to spotkanie tego nie zmieniło.
Dobrze, to chyba najważniejsze wnioski z tej analizy spotkania w Waszyngtonie. Bardzo dziękujemy za poświęcony czas.
My również dziękujemy, zapraszamy oczywiście na kolejne nasze spotkania i zachęcamy do subskrypcji kanału, żeby niczego ważnego nie przegapić.
Do usłyszenia.
Cześć!